Słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa, mówi Bóg przez proroka Izajasza. Słowo nie wraca bezowocne. Słowo, które Bóg wypowiada na różny sposób. Kiedy myślimy o początku stworzenia, Bóg powiedział: niech się stanie światłość i stała się. Niech się stanie, niech się staną gwiazdy, niech się stanie słońce i stało się. Niech się woda zaroi od istot morskich, wodnych, niech po niebie latają ptaki i stało się. A więc słowo, które jest wypowiedziane z mocą Boga i które się spełnia. Potem było słowo wypowiadane do proroków i przez proroków, do kolejnych pokoleń, aż wreszcie przychodzi słowo Boga wcielone, czyli sam Chrystus. I On wypowiada słowo. On powiedział: niech ci się stanie tak, jak chcesz. I człowiek sparaliżowany, człowiek dotknięty trądem został uzdrowiony. Dziewczynko, mówię ci, wstań. Ta, która umarła, wstała. A więc słowo Boga, słowo Chrystusa, ono ma moc, by spełnić to, co oznacza. Ale jednocześnie słowo, które przychodzi do nas, łaska, która do nas przychodzi, trafia na grunt naszego serca. I to jest z jednej strony nasz największy skarb, nasze serce, a z drugiej strony bywa największa przeszkoda w przyjęciu łaski i w przyjęciu słowa. Dlatego Jezus mówi tę przypowieść o siewcy, zupełnie jasno tłumacząc, że siewcą jest sam Bóg, który sieje w nasze serca ziarno swego słowa. Ale teraz w zależności od tego, jak to serce jest przygotowane, jaką glebą jest to serce, wydajemy plon lub nie wydajemy. Albo wydajemy plon mniejszy lub większy. I teraz na chwilę te rozróżnienia serca, które podaje Pan Jezus. Najpierw mówi o tym, że mamy oczy, uszy i serce do tego, aby Słowo Boga usłyszeć, aby zobaczyć Jego działanie w naszym życiu i aby na nie odpowiedzieć. A jednak mówi Chrystus, stwardniało serce tego ludu. Ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli. I wtedy rzeczywiście mogę nic nie widzieć, nie słyszeć, a moje serce w kierunku Boga nie pała niczym.
I dlatego Chrystus mówi najpierw o sercu, które jest jak droga, że wprawdzie pada tam ziarno, ale natychmiast przylatują ptaki i wydziobują je. I tak jak tłumaczy Chrystus, jest to znak złego ducha, który zabiera łaskę, zabiera słowo, tam gdzie moje serce jest zamknięte, zatwardziałe. I teraz choćby kiedy siedzę na Eucharystii i kiedy przychodzi moment czytania słowa, później homilii, na słowie czasem mogę myśleć o filmie, który oglądałem wczoraj, na homilii o obiedzie, który zjem dzisiaj, albo o tym, co będę robił po obiedzie. I wtedy to słowo, choć pada, niczego nie sprawia. Wychodzę z Eucharystii i myślę zaraz, ale o czym było? Może w ogóle nie czytali? Bo nic mi się tam nie zaczepiło. Więc to może być moje serce, które jest jak droga. I dalej mówi Jezus, jest też serce, które jest jak grunt skalisty. Czyli z jednej strony jest pokryte ziemią, ale pod spodem skała. I teraz to są ci, którzy z jednej strony słuchają słowa, przyjmują je z radością, choćby znowu na Eucharystii, w trakcie myślę, ojej, dotknęło mnie, jakie słowo do mnie, muszę coś z tym zrobić. Potem wychodzę i zapominam wszystko. Mówi Jezus, to są ci, którzy przyjmują z radością, ale nie mają w sobie korzenia i są niestali. To jest ważna wskazówka dla nas, a więc kiedy chcę otwierać moje serce na przyjmowanie Chrystusa, moje oczy, by zobaczyć znaki, uszy, by usłyszeć Jego słowo, nie tylko w Słowie Boga. Na różny sposób Bóg może przemawiać do mnie. Wtedy potrzeba mi stałości. Stałości w tym trwaniu przy Chrystusie, w otwieraniu się na Jego Słowo. Ktoś, kto każdego dnia siada i czyta Słowo przez pół godziny, na przykład piętnaście minut. Na początku bywa, że to Słowo nic nie mówi, ale po jakimś czasie, po paru miesiącach, po pół roku, po roku, mówi, wie ksiądz, w zasadzie to wolę nie zjeść śniadania, niż nie przeczytać Słowa, bo to Słowo rezonuje, dotyka, ono we mnie trwa w ciągu całego dnia. A więc stałość, stałość w modlitwie, stałość w cotygodniowej Eucharystii, w codziennej modlitwie, porannej, wieczornej, w czytaniu Słowa. Wtedy otwieram moje serce i pozwalam Bogu, aby przeorał glebę mego serca, aby rzeczywiście to ziarno mogło zapaść głęboko. Pozwalam, aby Chrystus podlewał moje serce swoją łaską.
Dalej jest gleba pokryta cierniami. I tak jak mówi Chrystus, wprawdzie ktoś słucha słowa, ale potem troski doczesne i ułuda bogactwa zagłuszają słowo. Dwie rzeczy. Troski doczesne. Czy wystarczy mi do pierwszego? A co będę robić potem? Czy moje dzieci dostaną się na studia? Czy moje dzieci skończą te studia? Czy dostaną pracę? Czy znajdą małżonków? I tak dalej. Te troski codziennego dnia. Czy nie zabraknie nam? Znowu podrósł prąd czy gaz? Czy przetrwam? Dalej ułuda bogactwa. Jakbym miał więcej, byłbym szczęśliwszy. Żyłoby mi się spokojniej. Więc co muszę zrobić? Muszę zarobić więcej. I te dwie rzeczy, te troski i lęki, które z nich wypływają, i ten pomysł, że bogactwo dałoby mi szczęście, one zagłuszają słowo. I wtedy słowo jest jakby z jednej strony, a z drugiej strony życie. I słowo nie oddziaływuje na życie. Pada, ale po chwili jest zagłuszone. I wreszcie jest ta ziemia żyzna, w której gdy pada słowo, rzeczywiście wydaje plon. Stukrotny, sześćdziesięciokrotny, trzydziestokrotny. Zobaczcie, co zrobić, by ta moja, by moje serce, by gleba mojego serca była odpowiednio przygotowana na przyjęcie ziarna, a dalej by była uprawiana, by rzeczywiście mogło wzrastać. Bo można doczekać do momentu, gdy nawet z ziarna zacznie coś wychodzić, a potem to zasuszyć. Więc dzisiaj choćby te słowa, które zostały nam dane, a więc stałość, stałość mego trwania przy Chrystusie, stałość modlitwy, stałość czytania słowa, rozczytywania znaków, które widzę w moim życiu. Dalej to, by nie dać się zastraszyć troską mego codziennego życia. Jezus nieustannie powtarza, nie bójcie się, nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli, nawet włosy na waszej głowie są policzone, nie bójcie się. I ułuda bogactwa. To wcale nie znaczy, że gdy ktoś ma więcej, będzie szczęśliwszy. Wielu tych, co miało bardzo wiele, popełniło samobójstwo i żyło w nieustannej depresji, więc potrzeba mi więcej łaski, nie więcej pieniędzy. Więc to jest kolejny sposób, by to moje serce przygotować.
A dalej za każdym razem, kiedy przychodzę do Eucharystii, do sakramentu pokuty i pojednania, tam Chrystus podlewa glebę mego serca swoją łaską, aby ziarno, które zostało zasiane, aby mogło wschodzić. Kiedy śpiewaliśmy psalm Na żyznej ziemi ziarno wyda plony, to był refren, na żyznej ziemi. A więc staję przed Chrystusem i mówię: Boże, przeoraj moje serce, zasiej moje serce, podlewaj moje serce, aby tam Twoje słowo i Twoja łaska, aby wydało plon obfity, aby to, co Ty chcesz, wypełniło się we mnie. Prośmy dzisiaj Chrystusa, aby to słowo, które dzisiaj pada, nie zostało bezowocne. Abyśmy niezależnie jaką glebą jesteśmy dzisiaj, czy na razie drogą, czy na razie gruntem skalistym, czy może cierniami, abyśmy ostatecznie stali się glebą żyzną. I wtedy też ważne, aby się z nikim nie porównywać. Czy mój plon to jest trzydzieści, sześćdziesiąt czy sto, a plon kogoś innego? Nie, mam przynieść plon na miarę daru, który otrzymuję. A więc mieć otwarte oczy i uszy, by zobaczyć dar, by usłyszeć słowo, a dalej otworzyć serce, aby ono pałało gorliwością, aby trwało w dziękczynieniu i aby przyjęło Bożą łaskę i wydało plon obfity łaski otrzymanej.